W tym roku telewizja T V S jest patronem trzeciego finału akcji Akademia Zdrowego Uśmiechu dla przedszkolaków. No, cóż to za akcja? Zobaczcie Państwo sami.
Akademia Zdrowego Uśmiechu jest akcją organizowaną przez Radio Katowice oraz Klinikę Implantologii i Stomatologii Estetycznej Romana Borczyka. Miały miejsce do tej pory dwie edycje. W tej chwili organizujemy trzecią przy współudziale telewizji T V S. Ta akcja z jednej strony cieszy się bardzo dużą popularnością, zazwyczaj u rodziców, u wychowawców. Dzieciaki doskonale radzą sobie z tematyką stomatologiczną. Przede wszystkim jest to uświadomienie, uświadomienie maluchów. Już właśnie od najmłodszych lat mówimy, w jaki sposób mają dbać o higienę jamy ustnej i oczywiście jest to jak najbardziej przyswajane. Jesteśmy nawet zaskakiwani podczas finałów, ponieważ dzieciaki nieprawdopodobnie pięknie odpowiadają na te pytania. Niejednokrotnie nas zaskakując, bo sami może nie odpowiedzielibyśmy na tak trudne pytania.
W tym roku przebadaliśmy około cztery tysiące dzieci w sumie. Byliśmy w sześćdziesięciu pięciu przedszkolach i to nie tylko w Katowicach, ale e, na całym Śląsku plus Zagłębiu. Wyglądało to w ten sposób, że przeprowadzaliśmy e, prezentacje, e, na których pokazywaliśmy dzieciom, co należy jeść, jakie jedzenie jest dla ząbków zdrowe, e, które pokarmy przyczyniają się do tego, że mm, pojawia się w tych zębach próchnica. Przeprowadzaliśmy również diagramy. Miało to na celu pokazanie rodzicom, jaki jest stan e, uzębienia e, ich pociech. Niestety mm, nie mamy tutaj dobrych e, wieści. Stan uzębienia u naszych dzieci jest bardzo kiepski. Prawie osiemdziesiąt procent dzieci ma próchnicę, a około pięćdziesiąt procent przynajmniej jednego zęba trzeba usunąć. Wspomnę tutaj jeszcze o dużej pracy wykonanej przez panie asystentki. Przez trzy miesiące jeździły do przedszkoli, przynajmniej do jednego na dobę, bądź czasami zdarzały się to dwa przedszkola. Po około sto dwadzieścia diagramów wykonywały właśnie raz na dobę. I takie diagramy zostały potem przekazywane rodzicom, którzy mogli właśnie zobaczyć, jak ten stan uzębienia u ich dzieci wygląda. A jeżeli wszystko było w porządku, to właśnie były tam wskazówki odnośnie mm, profilaktyki, fluoryzacji, tak żebyśmy wiedzieli, co dalej z tym naszym uzębieniem robić. Oprócz tego nasi mali pacjenci dowiedzieli się, w jaki sposób szczotkować zęby, w jaki sposób o nie dbać.
Z każdego przedszkola została wytypowana dwójka dzieci. Każde przedszkole te eliminacje wykonywało w, we własny sposób. Zazwyczaj były to jakieś wstępne pytania, które przesłaliśmy przedszkolom i taka dwójka dzieci właśnie tutaj dzisiaj u nas się znajduje. Pierwszym etapem takiego konkursu jest konkurs plastyczny, gdzie dzieci mają nam pokazać swoją znajomość z gabinetem stomatologicznym. Tematyka tego rysunku jest taka: Dinuś w gabinecie stomatologicznym, czyli dzieci pokazują nam, co w tym gabinecie powinno się znajdować. W kolejnym etapie będziemy już zadawać pytania i te dzieci, które przejdą do finału, dostaną e, nagrody. Te dzieci, które już tutaj są, to są naprawdę mądre i wyedukowane dzieci i to są wszystkie już te dzieci, które wygrały tak naprawdę, więc wszystkie dzieci wrócą z prezentami, a finałowa trójka dostanie dodatkowo bony wartościowe na leczenie w naszej klinice.